Ludziska, z tej strony Karozilla i zapraszam was na kolejny odcinek ze Stalkera Shadow of Chernobyl Remake, znaczy Enhanced Edition. Lecimy na Agroprom. Zobaczymy, co tam się będzie odwalać.
Bracie, wojsko zaraz rozwali grupę Kreta. Potrzebujemy pomocy.
Dobra, wiem, fajnie.
Podkreślam, to wojskowa jednostka.
Mhm. O, artefakcik tam jest.
Chłopaki, ktokolwiek mnie słyszy, ratujcie. Świnie mordują snajperów.
O jest. Chłopaki! Lewiata! Lewiata! Ups, nie mam nic. Muszę chwilę poczekać, bo przecież... Teraz. O, ten już nie wykitał, nie wytrzymał. Dobra. Bądźcie są już zabici. Dobra, niech będzie. Zaraz się pobawimy jak należy.
Świnie osaczyły mnie na dziedzińcu. Chłopaki, pomóżcie.
Mama ci nie pomoże. <laughs> Dobra, za dużo trochę ich. Stary! Kurwa! I to jest naprawiony stalker? Nie wydaje mi się. Kurwa mać. Jezu, nareszcie. Zaraz ci uratuję, poczekaj. Kurwa. Jeszcze przed robotą muszę na po nowy mikrofon jechać. Bo ten to mi już dogorywa. Naprawiłam go, dlatego nie było nagrywane. Ale no ile on mi podziała, to też <laughs> kurwa nie wiem. Masz apteczkę i spierdalaj. Dobra. Ten już nie wytrzymał. Dobra, to trzeba zrobić teraz trochę remanent. Odporność na rany. Promieniowanko, promieniowanko. Hmm. Wiecie co, ja chyba wyjebię. Gdzie tu jest jakiś schowek. Pamiętam, że tu gdzieś był schowek, ale chyba wyżej to będzie. No dwa, ja teraz prawie jedenaście godzin pracuję, bo odrabiam osiemdziesiąt godzin, żeby na urlop jechać do Polski w lipcu. Także no, te filmy są jak są. Za co was bardzo przepraszam, ale no, muszę godzinę odrobić. Nie będzie tyle potrzebne. Nie będę wyrzucać. To w sumie też nie będzie potrzebne. Dobra. Powinno być lepiej teraz. <laughs> Zaraz z nimi pogadamy. Tylko ja jeszcze sobie tu wezmę coś. To będzie chyba za płotem nawet. Tak, dobra. Nie ma co. Krecik! Gdzie jesteś, Krecik?
Dobra, daj chlebek.
Спасибо, друг.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie.
Выручил ты меня. Одной ногой на том свете уже стоял.
Mało brakowało.
Послушай, военные не оставляют дела недоделанными.
Trepy zawsze wypełniają misję do końca.
Скоро здесь будет спецназ.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
Нужно уносить ноги побыстрее.
Chodź, pokażę ci drogę.
Побежали, я тебя выведу.
No to dawaj, nie? Co? Tak, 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 tak! No, co? <laughs> Pierdolę. Nie, nie bierzcie już za te stalkery, ja was proszę. Nie bierzcie się za nim. To jest kurwa hańba dla stalkerów nas. No. To jest hańba dla nas, kurwa.
Ох, тут тихо. Можем подождать, пока рейд закончится.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać.
Серый сказал мне, что ты ищешь.
Sierej powiedział mi, czego szukasz.
Это здесь где-то, под землей.
To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Не могу сказать, где именно, сам не знаю.
Bądź ostrożny i powodzenia.
Осторожно. Удачи.
Dziękuję. Nara. Gdzieś tu był kiedyś artefakcik. Albo to nie był stalker, tylko jakiś mod. Tak, to chyba była Lost Alpha, mi się z tego wydaje. Hmm. Trudno. Dobra, schodzimy. Schodzimy. Wow! Co tu się stało? Energetyk, fajnie. Fajnie ma. Więc trochę... Wydaj ten. <laughs> Dobra, dawaj to też. Zładuj. Wyrzuć. Nie, super. Że kurwa żaden nie zginął! Nie, jakiś tam chyba zginął. <laughs> O, o. <laughs> Podaj kawki. <laughs> No, zapraszam. Bo jak nie, to będzie kurwa... Łup. Kurwa, se zrobiłam, zajebiście. Noż kurwa! Serio! Już ja się nie widzę. A kurwa. Dzień dobry. No wyjdź stąd. Aha, dobra. To jest właśnie A I. Ja stoję mu na widoku, on mnie nie widzi. Dzień dobry. Przeszedł sobie przez ścianę i chuj. Ech. O, o, patrzcie. No zjebali tą grę jak, jak tylko się dało, nie? Bandyci podskakują, jak się ich zastrzeliwuje i dobra, i tyle. To jest właśnie, kurwa, wersja poprawiona. Ej, Boże, Boże, niech oni się już nie biorą za żadne gry może, bo... To jest, kurwa, hańba dla fanów Stalkera, nie? Jakby nie patrzeć. Gdzie się schowek? Pytanie gdzie? Czy wyżej, czy niżej? Chyba niżej. Mnie się tak wydaje. Jeszcze gdzieś jednak gnida dyszy. Tylko gdzie? Pytanie.
Aha! Ja pierdolę, ja nie wiedziałam, że się tak szybko wkurwię na tą grę, nie? I co? Gdzie on jest? Już kurwa gdzieś się wy, wy, wyeksmitował. <laughs> A jest, dobra. Ja pierdolę. Ludzie! Wy się już nie wieście, że żadne gry G S C, dobra? Bo przecież no, to co wy żeście zrobili z tą grą, to kurwa... Po co psuć działającą grę? Po co ją kurwa poprawiać? Jest tyle modów. Mody już zrobiły za was robotę. Po chuj. Dobry? Dobra, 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 dobra. Dobra, ona jest tam. I ją widać. Chociaż coś. Nie! Nie, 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 nie. Czekajcie, ja inaczej zrobię. Postrzelam trochę w powietrze. Bo oni się tu przyszli. O właśnie, o to mi chodziło. <laughs> I teraz sobie poczekamy. Chyba że znowu będzie tak? No nie właśnie, okej. Niech się bawią. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Idźcie tam do nich, idźcie tam bawić. Kurwa, miała się z nimi bawić, a nie do mnie tutaj przyłazić. Ja biolę, ej. Dobry. Idź tam, idź tam, no. Śmiało. Wiecie co, ja zrobię inaczej, bo przecież... Dobry, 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 auć. Zapraszam. Zapraszam. Spadaj. Spadaj. Dalej spadaj. Au!
Kurwa, jak już kurwa do jednego się, to się cały garnizon zleci, nie? No ale... Serio? Wy tu teraz nie przyjdziecie, nie? No po co?
Он, может, уйти успел, пока мы селились.
Coś tam pierdolą, kurwa, za uszami.
Где ж ты, скотина такая, залег?
Przecież dało tu się wejść, kurwa, co oni to...
Куда же он двинуть мог? Дурила, ты лучше не нарывайся. Выходи сам, с поднятыми руками.
Marzenie twoje, gościu. Nara. O kurwa, ale mnie zajebał! Aha, dobra. <laughs> Nie spodziewałam się tego, że oni tu będą stać. <laughs> Jeszcze coś? Dawać, kurde! No jakiś ten nie mam. No nie fajnie, wam powiem.
Tu nie ma ani w ogóle. Ups. No nie! Dobra, trzeba wziąć.
Получи, скотина!
Dobra, niech trochę dychnie, bo widzę, że on ma problem z tym. No właśnie. Gdzie tu jest? Są dziwne postaci. Tu jest schowek, tu jest schowek. Tu jest schowek. Artefakt. Teczki, główki bandytów. Co tu jeszcze? Jesteś zbyt obciążony, żeby iść dalej. Super.
No może to chyba wypieprzę, no bo co ja zrobię. A, jeszcze śrut, który mi nie jest kurwa potrzebny w ogóle. Czuję, że był gdzieś kombinezon stalkera. Proszę go. Wypierdol. To też wypierdol, bo mi niepotrzebne. Po co mi to? Dobra, tu będzie koleś? Chyba nie. Ale się zapiszę. Do tego spokoju. To będzie złe. Będzie bardzo złe. Nara. Jeszcze was więcej nie było. Właśnie, w Stalkerze dwójce nie ma tego wychylania się za rogu. Jesteś kurwa tu? Tu. Nara. Dzień dobry. Aha. Oni mają mnie w dupie, nie? <laughs> Dobra, to ja tu zakończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie lajka, suba i komentarz. I do zobaczenia. Pa, pa!